Dzień dobry. To jest wideo edukacyjne z okazji Dnia Tłumacza. W pierwszej części pokażę Wam, jak wyglądają tłumacze. Więc tłumacze wyglądają tak. Dziękuję. W części drugiej pokażę Wam, jak wygląda książka, o której opowiadam w towarzyszących temu wideo, innych materiałach, podcaście i po jakichś fragmentach. Mianowicie książka białoruskiego prozaika Uładzimira Karatkiewicza Dzikie polowanie króla Stacha. To jest książka, którą przełożyłam, ale nie została ona jeszcze wydana po polsku, co nie przeszkodzi nam zaprezentować jej okładki. Okładka wygląda tak. Proszę. Proszę, tu, tu front jest, tu boczek, drugi boczek, o, i tylna strona okładki. A także wnętrze książki. Dziękuję. I trzeci punkt naszego programu, fragment tejże książki. Tu będziemy już śmiertelnie poważni, ponieważ jest to fragment wstrząsający i no i zaraz zobaczycie. Główny bohater, etnograf, pod koniec dziewiętnastego wieku trafia do opuszczonego pałacu, a, a w nim do najstarszej części tego pałacu, e, komnaty, o której pisze tak. Słowem, była to komnata z tych dobrych starych czasów, kiedy panowie razem z chłopami zbierali się w świetlicy i w zimowe wieczory siedzieli sobie przy ogniu. Panie i dziewki czeladne tkały. Pan grał z pachołkami w kości. Ach, idylliczna epoka! Czemuż przeminęła? Wprawdzie ten sam pan mógł zaraz nazajutrz, kiedy na polowaniu przemarzły mu nogi, rozgrzać je w ciepłych trzewiach rozprutego chłopa, który orżnął go w kości. Ale to przecież drobiazg. Łzawe historyjki dla sentymentalnych mięczaków.
Ten fragment, jak już powiedziałam, wstrząsnął mną swego czasu i pomyślałam, że temu siedemnastowiecznemu białoruskiemu chłopu należy się choćby skromny wyraz pamięci. Dlatego też ufundowałam mały i użytkowy pomnik chłopa białoruskiego. Teraz Wam go pokażę. Przepraszam, to nie, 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 nie ta pomoc naukowa. O, tu. O, o. O. Tu jest chłop białoruski z wieku siedemnastego. Chłop białoruski ma y, białoruskie chłopskie obuwie z wieku siedemnastego. Y, ma zielonkawą cerę, ponieważ mieszka na bagnach i jest niedożywiony. Z tego samego powodu ma też takie wyblakłe oczka. Ale za to dość bujne lniane włosy i, co istotne, apetyczny wąsik. Do dziś popularny w sferach władzy Białorusi. No i, i przejdźmy teraz do interaktywnej części prezentacji pomnika, mianowicie rozprucia chłopa. O, o, co to są? Liczne trzewia. I teraz uwaga, w ten sposób mamy ciepły kapeć na dzikie polowanie. Rozmiar czterdzieści jeden. Mam nadzieję, że udało mi się zachęcić Was do lektury białoruskiego klasyka Uładzimira Karatkiewicza i że kiedy tylko Dzikie polowanie króla Stacha ukaże się po polsku, bez problemu rozpoznacie je w księgarniach po okładce i z przyjemnością zagłębicie się w lekturze. Czego Wam życzę. Pozdrawiam.